Taka sytuacja, no cyrkowa.
No, sytuacja cyrkowa, tak jak to dosłownie nazwałeś, gdzieś tam się okazuje, że teraz, że i tak będzie walczył walkę freakową w KSW. No, oni mają sposób i myślę, że tutaj Mariusz też mógłby się potknąć o swoje nogi.
Jesteśmy w Pionkach na gali GROMDA 20, trochę głos zaniemógł, <clears throat> ale gość wyśmienity Łukasz GOAT Parobiec. Witam cię, Łukasz, serdecznie.
Witam, witam wszystkich fanów.
Łukasz, na początek nie mogę zadać innego pytania jak te o twoje zdrowie. Na jakim etapie jesteś leczenia czy rehabilitacji już?
Jest rehabilitacja, miałem zerwany biceps przy operacji zerwanego bicepsa, został uszkodzony mój nerw. No i nie mogłem otworzyć w ogóle ręki, na początku pracowało tylko tak, jeżeli widzicie, teraz już się zaczyna otwierać, ale z tą ręką zaczynam trenować, zaczynam też i sparować.
Łukasz, no to kontuzja poważna jak na zawodnika walk na gołe pięści, to tak realnie kiedy możemy zobaczyć cię w akcji?
No ja chciałem na następnej gromdzie, ale zobaczymy, jak zdrowie pozwoli, jak będzie to dobrze działało wszystko, to jak najbardziej następna gromda. Jak nie, to poczekamy jeszcze jedną.
No następna Gromda pewnie za niecałe 3 miesiące jeszcze przed wakacjami, to myślisz, że to się tak da szybko wykurować?
No, minęły już 3 miesiące od operacji, na początku nie ruszałem w ogóle, teraz otwieram rękę normalnie, także jeżeli się nie uda, mówię, jeżeli się nie uda na 100%, żeby to działało, no to poczekamy jeszcze jedną gromdę.
Jedna ręka sprawna, więc tak jak wspomniałeś, trenujesz, nie obijasz się. Powiedz mi po pierwsze, jak te treningi wyglądają, jak się tylko można jedną rękę używać i jak twój biznesy, jak to tam wszystko wygląda.
Biznes dobrze, jeżeli chodzi o sztuki walki, jak najbardziej wszystko się rozwija, trenujemy. Oczywiście, tak jak mówisz, jedna ręka nie trenuje, jedną ręką trenuje, oboma rękoma, wiadomo, że rękawice się zakłada, to wtedy inaczej działa. No i tak jak wracając z powrotem do biznesu, otworzyłem biznes siłowni i sztuki walki. Siłownię powoli zamykam, bo niestety nie sprawdziło się, ale sztuki walki jak najbardziej i zapraszam do Go Gym Proszowice wszystkich.
Łukasz, powiedz mi, bo na Gromdzie masz wielu kumpli, wielu pewnie przyjaciół. Lepiej walczyć i się skupić na swojej walce, czy jak przyjeżdżasz, to bardziej przeżywasz to, co się dzieje w ringu?
Kurde, jak walczę, no to skupiam się tylko i wyłącznie na sobie i na swoim przeciwniku, a teraz, no kurde, tylu moich przyjaciół walczy i nawet ze sobą, że gdzieś tam emocje mogą sięgnąć zenitu.
Łukasz, nie mogę nie zapytać o twojego w cudzysłowie przyjaciela, medialnego przyjaciela, którego kilka razy wyzywałeś do pojedynku, Mariusz Pudzianowski. No duże, duże zamieszanie wokół jego osoby. Jeszcze nie wiemy, czy on będzie dalej w KSW, czy jednak zdecyduje się na friki. No w sumie no może stawiać warunki, bo jest mega znaną postacią w polskim sporcie. Dużo zrobił dla MMA i to nic mu nie ujmujemy oczywiście, ale no trochę taka sytuacja no cyrkowa.
No, sytuacja cyrkowa, tak jak to dosłownie nazwałeś, gdzieś tam się okazuje, że teraz, że i tak będzie walczył walkę freakową w KSW, no bo to jakby nie patrzał Eddie Hall, nie ma żadnej walki w MMA, nie licząc tej, którą stoczył również freakową z dwoma bliźniakami.
Cóż mogę powiedzieć? Gdzieś tam Mariusz mówił w wywiadach, że pieniądze ma, nic go nie interesuje, żeby walczyć we frikach. To będzie walka freakowa, czy jakby walczył na Fame, czy jakby walczył na KSW. Tylko że na Fame'ie to myślę, że na Fame'ie, na konferencjach zostałby bardzo obrażony i zmieszany z błotem.
To nie jest żadna tajemnica, jeżeli Mariusz zdecyduje się na Fame, to miałby tam walczyć z tak zwanymi Good Boysami, czyli z Natanem Marconem, Adrianem Ciosem. Tak jak ty wspomniałeś przed chwilą, walka z Holem to jest walka freakowa, ale to jak mielibyśmy nazwać starcie z tymi dwoma panami w takim razie?
Tak jak to powiedziałeś na samym początku, cyrk. Małpki skaczą i klauni skaczą i ludzie biją brawo.
Ludzie pytają, sami węszymy tu i tam. Z tego co wiemy, ta oferta finansowa z Federacji Fame no, była bardzo, bardzo, bardzo duża. Myślisz, że Mariusz w tym wieku musi jeszcze zwracać uwagę tylko na kasę, że nie mógłby właśnie postawić na federację, z którą był związany ostatnie 16 lat?
No myślę, że Mariusz nie potrzebuje pieniędzy, ale teraz wypomnę mu wiek, jest w tym wieku, że pewnie boi się walki z tak młodymi zawodnikami jak ja.
Takimi młodymi, tak?
Tak, takimi młodymi jak ja.
A powiedz mi, bo wiadomo, że to jest, no, sami to nazwaliśmy cyrkiem, ale tych dwóch panów już i pokonało jednego zawodnika z MMA, nie chcę teraz przekręcić nazwiska, pokonali też Denisa Załęckiego, jednak w tym, jeżeli to walka jest toczona na zasadach MMA, pewnie tutaj była na zasadach MMA, no to w miarę to jakoś da się zniwelować przewagę fizyczną, siłową tego jednego rywala.
No właśnie chciałem powiedzieć, że oni mają sposób i myślę, że tutaj Mariusz też mógłby się potknąć o swoje nogi i dostałby naprawdę baty i wtedy to by wyglądało jeszcze gorzej.
A myślisz, że po tej sytuacji z ostatnich dni, po tych zatrzymaniach Mariusz może trochę przejrzy na oczy, jednak wybierze KSW, czy jednak tylko kasa będzie się liczyła?
Powiem ci tak, ja nie wnikam, nawet nie oglądałem tego, kogo zatrzymali, co zrobili, dlaczego to zrobili. Nie wnikam, nie mi oceniać, nie wiem, co się tam dzieje w ogóle.
Pytanie do operatora, puszczamy to jeszcze przed galą. Możemy, no to muszę w takim razie zapytać, walka wieczoru, twój dobry znajomy z ringu Mateusz Kubiszyn kontra Jakub Słomka, jak widzisz ten pojedynek?
Powiedziałeś mój dobry znajomy, moim lepszym znajomym jest Jakub Słomka, bo trenowałem z nim 2 miesiące właśnie przygotowując się do walki z Mateuszem Kubiszynem. Kurde, sercem jestem za Słomką, mam nadzieję, że zabierze ten pas i pokaże tutaj, że jest lepszy.
W co-main evencie z kolei zwycięzcy dwóch ostatnich turniejów, Hacia kontra Piasek. Pisaliśmy w Super Expressie, że ta walka może skraść show. No rzeczywiście dwóch takich panów, którzy niedawno weszli do gry, już są w dziesiątce rankingu, pewnie wygrany może być blisko czegoś dużego, może być taki energetyczny mocno pojedynek.
Może być energetyczny, jest dwóch różnych zawodników, Hacia mocne, silne ciosy, Ostatnią galę wygrał prostym, lewym prostym. Piasek bardziej techniczny, lepiej się ruszający moim zdaniem. No kurde, może być to długa walka, a może być też i krótka po jednym ciosie dobrym, ktoś może paść i walka może się zakończyć. Ale tak jak mówisz, wygrany tej walki może zaistnieć wysoko i może być następnym pretendentem do walki o pas.
To na koniec nie mogę nie zapytać o jednego człowieka. Mówi, że jesteś młody, jest jeden troszeczkę starszy od ciebie, najstarszy w Gromdzie, Mariusz Marek Kruczek. Bardzo dobry twój znajomy z kolei. Skąd Rabicek, tutaj wymienię się przed chwilą kilka zdań z Bickiem. No wiadomo, Mariusz mówił, że no, nie wyobraża sobie życia bez sportu walki, ale zadanie czeka go bardzo trudne.
Bardzo trudne, tak jak mówisz, tutaj mi ciężko powiedzieć, bo Mario jest moim mega dobrym przyjacielem, Bicek też jest dobrym kolegą, znamy się. Tutaj powiem tak, dzisiaj niech wygra lepszy.
Dziękuję bardzo, no i czekamy na powrót Goata.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dzisiaj o 20 na żywo na Gromda TV.
Nie możecie tego przegapić i zobaczyć, jak zgaszę tego cwaniaczka.
Tak.
Gromda 20. Stara szkoła. Już 7 marca w piątek. Na żywo w pay-per-view na gromda.tv.
Słomka, słomka, what you gonna do when Diego come for you? Słomka, słomka, co mi dzisiaj zrobisz, kiedy wpadnę dziś po ciebie?
Gromda. Nie ma miękkiej gry.